Obudowa ze stali nierdzewnej do elektronicznych odświeżaczy powietrza Merida L E D oraz L C D. Wykonana ze stali nierdzewnej matowej lub polerowanej. Montaż obudowy wraz z odświeżaczem odbywa się w trzech podstawowych krokach. Krok pierwszy. Zamontowanie stalowej obudowy do ściany z zachowaniem ogólnych zasad montażu odświeżaczy, czyli na wysokości minimum dwieście centymetrów nad podłogą, z dala od kratek wentylacyjnych. Krok drugi. Demontaż przedniej pokrywy w odświeżaczu. Przy pomocy małego śrubokręta gwiazdkowego należy odkręcić widoczny z tyłu odświeżacza metalowy wkręt. Nie ma potrzeby wykręcania go całkowicie. Wystarczy jeden pełny obrót. Następnie należy przesunąć końcówkę zawiasu, otworzyć i odciągnąć. Końcówka zawiasu pozostaje w pozycji przesuniętej. Krok trzeci. Instalowanie odświeżacza we wnętrzu obudowy. Umieszczając odświeżacz w obudowie należy zwrócić uwagę na dopasowanie górnych elementów obu urządzeń, a następnie docisnąć i przesunąć w dół. W tej pozycji odświeżacz jest solidnie zespolony z obudową zarówno w części górnej, jak i dolnej. Pozostaje jedynie odgięcie stalowego języka w celu zablokowania obecnej pozycji odświeżacza. W razie potrzeby dodatkowego zabezpieczenia odświeżacza w obudowie można zastosować dodatkowy wkręt montażowy w dolnej części urządzenia. W takim wypadku konieczne jest wykonanie dodatkowego otworu w ścianie. Ustawienie parametrów odświeżacza odbywa się zgodnie z instrukcją dołączoną do wybranego modelu.